Zełenski o planie pokojowym. Wiele zależy od Ameryki. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski przekazał, że ukraiński zespół do spraw negocjacji pracował we wtorek nad tekstem dokumentu, który wspólnie z delegacją U S A omawiano w niedzielę w Genewie. Zaznaczył, że ogólne zasady zawarte w tym dokumencie mogą zostać rozwinięte w bardziej szczegółowe porozumienia. Jest to nasz wspólny interes, aby bezpieczeństwo było rzeczywiste. Liczę na dalszą aktywną współpracę ze stroną amerykańską i prezydentem Donaldem Trumpem. Wiele zależy od Ameryki, ponieważ to właśnie z amerykańską siłą Rosja liczy się najbardziej, stwierdził ukraiński przywódca. Apel do europejskich liderów. Wcześniej we wtorek Zełenski powiedział podczas wideokonferencji państw tak zwanej. Koalicji Chętnych, że jest gotów omówić wrażliwe punkty planu pokojowego z prezydentem U S A, a w rozmowie powinni uczestniczyć europejscy przywódcy. Wezwał też liderów państw Europy do opracowania ramowego programu rozlokowania na Ukrainie tak zwanych sił reasekuracyjnych oraz do wspierania Kijowa tak długo, jak długo Moskwa nie wykazuje woli zakończenia wojny. Marek z L W A S, K S Info.